Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest ze mną
Gość z Ogamy T V.
i dzisiaj robimy nie zaśpiewaj i nie zatańczy, nie zatańcz challenge.
I nie zatań. Dobra, to zaczynamy. Stawaj na podłogę.
Nie, tu nie będzie nam ten, tu nie będzie widać, ale będziecie słyszeć. No chodź, wstawaj.
Ja wytrzymam.
Oj, nie wiem. You bet.
jeden do zera dla mnie.
<laughs> And I
Możesz to do końca. Jest jeden zero dla mnie.
no man.
To jest mój ulubiony.
You said I know you bad. Znam to coś super, ale no wytrzymam. Tańczysz?
Nie, to nie jest taniec.
To jest taniec.
Bo tu coś tak...
Jeden jeden jest.
Tu coś czuć u ciebie. Wapnem tak.
No?
Więc to nie jest taniec, bo to poczułem.
No dobra.
dwa zero już. Jak już tańczysz do dab dab. Tu już mogę ja, bo, bo tu już przegrałem.
Ale i tak zatańczyłaś. O, on to słucha.
Wytrzymam, no.
O. Jej!
I know,
<laughs> Dwa jeden.
I know,
Weź, tak się do widzów nie pokazuje.
Ale to do twoich. Ale ty tańczysz.
O, o, ja się z tobą biłam.
Dwa jeden. I ciebie to boli.
No tak słuchaj.
Trzy jeden. Trzy jeden. Gramy do pięciu. Ja mogę wspaniało, wspaniale jeszcze raz do, do pięciu i u mnie.
Nie do dziesięciu gramy. Bez jaj.
I u mnie na kanale do pięciu jutro.
A, dobra. O.
No dawaj.
Nie. Nie rady.
No dawaj.
Mi się nie da nagrywać. Znam to, ale nie, nie zatańczę. I nie zaśpiewam.
Ja tego nie znam.
Ja to znam.
W ogóle co to jest?
To jest z takiego filmu.
Nie znam. O, dawaj. cztery jeden i Daria przegra. Jest cztery jeden, wiem, że przegrasz. pięć jeden przegrałaś.
Dobra, przegrałam. On chyba poszedł teraz do toalety. Ale przegrałam. Pięć mam, a on jeden, więc gratuluję mu, zaraz mu podziękuję. Dobra, już przyszedł. Gratuluję. Weź!
Nie.
Gratuluję.
Sramki.
<laughs>
Teraz ten jednorożec będzie mówił głosem króla Juliana. Wielka nowość na tym kanale. Cześć! Ja dzisiaj wprost to mówię, że wysram się tęczą. To koniec mojego przemówienia.
No, a więc myślę, że odcinek wam się podobał i jednorożec się papajta. Bye!